Czy uważasz, że nie masz pieniędzy na rzeczy dla siebie najważniejsze? Czy ty też uważasz, że oszczędzanie oznacza obniżenie jakości życia? Czy zgodzisz się ze stwierdzeniem, że za mało zarabiasz, by móc oszczędzać? Czy uznajesz oszczędzających za nudziarzy, sknerów i osoby nieumiejące korzystać z życia? A teraz pomyśl, co by było, gdyby nagle okazało się, że wszystko, co do tej pory myślałeś o oszczędzaniu, jest jednym wielkim kłamstwem. Tak naprawdę oszczędzanie jest procesem mającym na celu podniesienie jakości życia. Chodzi między innymi o to, by nie tracić pieniędzy na rzeczy, które nie dają nam satysfakcji i dzięki temu móc je przeznaczyć na rzeczy, na których naprawdę nam zależy. Gdybyś stosując kilka technik zaoszczędził na przykład 30% swojego aktualnego dochodu, to masz takie na przykład możliwości, jak pracować 30% mniej, wydać te zaoszczędzone 30% na podniesienie jakości swojego życia lub zacząć zbierać kwotę, która kiedyś pozwoli Ci żyć z odsetek. Cała idea polega na tym, by zabrać pieniądze z miejsc, w których one nie dają Ci satysfakcji i umieścić je tam, gdzie dają największą satysfakcję. Na przykład, zamiast kupować książkę w księgarni, wypożycz ją w bibliotece, a za zaoszczędzone pieniądze kup sobie farby, jeśli uwielbiasz malować. Ta idea jest jednym z przykładów, jak różna jest interpretacja pewnych pojęć i zjawisk przez bogatych i biednych. Aby odkryć i zacząć stosować w swoim życiu sposób, w jaki rozumieją rzeczywistość bogaci, zapisz się na kurs optymalizacji życia, dostępny na stronie www.optymalizatorzycia.pl.